Kompletujemy koszyczek ratunkowy, ale bez delulu, czyli bez dziesięciu par rajstop, bo ciotce Helenie ten rozmiar na pewno nie przypasuje. W ogóle to ona lubi cieliste, nie? Jeszcze nawiązując do poprzedniego filmiku, gdzie testowałam pomadki na ślub, dużo osób napisało, że ciężko stwierdzić, bo nie ma całych ust w tym kolorze, także w opisie macie numer konturówki i pomadki. Aha, jeszcze important, jak ktoś chce zwykłego Worda z checkboxami, żeby pójść sobie jak człowiek do Rossmanna i zrobić zakupy, to napiszcie do mnie na Instagramie, wyślę wam po prostu Worda. To jest tylko damski koszyczek, jeszcze będzie męski, także polecam obserwować jednak, nie? Szczoteczki do czyszczenia zębów, patyczki higieniczne, spray do włosów i dezodorant, wkładki higieniczne, ale kupię chyba mniejsze. Kobiece niezbędniki, czyli wkładki, podpaski i tampony. W ogóle chyba mi też tak wyjdzie. Terminowo. Chusteczki odświeżające i do higieny intymnej, zestaw do szycia, nożyczki i penseta. Na odwrót. Parę pilniczków, plastry na odciski takie zwykłe, ściągaczka do paproszków, chyba tak to się nazywa? Jak to się nazywa? Suchy szampon i szczotka do włosów, chusteczki do okularów, na pewno okularnicy będą wdzięczni. Suwaczki i gumki do włosów, guma do żucia i płyn micelarny. Dodatkowo zapaszek. Do dezynfekcji zakładam, że coś będzie tam na miejscu, a jak nie, to jeszcze dokupię na ostatnią chwilę. Cały koszyczek wyniósł tyle. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, możecie porównać ze swoimi. Jako naczelna Grażyna nie lubię przepłacać. <laughs> Bajo!